Witaj. Witaj, mój świecie. Dzień dobry, przyjacielu, przyjaciółko moja. Zapraszam Cię na chwilę, byś zatrzymał się na dzisiejszej medytacji. Nic nie oczekuj. Nastaw się na to, co najlepsze dla Ciebie. Przytul swoje marzenie do swego serca. Przytul siebie, każdą cząstkę i poczuj lekkość. Powolutku oddychaj. Wycisz wszystkie swoje myśli i emocje. Stwórz w sobie jasny, przejrzysty cel. Wsłuchaj się w ciszę. Wsłuchaj się w swój oddech, w śpiew ptaków. Pomyśl o jakiej pięknej afirmacji, którą powtarzasz w każdym dniu. Poczuj jej moc. Przyjrzyj się swojemu życiu. Wprowadź dzisiejsze hasło. Nic nie oczekuję. Nastawiam się na to, co najlepsze. Osiągam swój cel. Jestem szczęśliwy w sobie. Niech moc będzie z Tobą. Poczuj lekkość.
Przypatrz się emocjom, które przychodzą do ciebie. Przypatrz swoim, swoim myślom. Jeżeli coś jest to, co ci nie służy, rozpuść to miłością. Patrz, tam gdzieś w oddali stoi twój anioł. Zbiera kwiaty. Zbiera twoje uczynki. Pozwól sobie podejść do niego i nazbieraj pełne dłonie tego, z czym przychodzisz do niego. I poczuj wszystkie emocje, których teraz dotykasz. Poczuj emocje, które pragniesz. Przyjmij samo dobro. Cokolwiek przychodzi do ciebie, co ciebie odłącza od myśli pozytywnej, rozpuść tą miłością. Podejmij działanie. Podejdź do swojego anioła i napełnij koszyk twoimi dobrymi czynami. Małe i duże twoje cele. Poczuj, jak anioł ciebie wynagradza uśmiechem. Staraj się podjąć dziś działanie, które chciałbyś dziś osiągnąć. Otwórz drzwi swego serca na miłość, na radość, na wdzięczność, na to, co jest nieoczekiwane. Otwórz swoje serce na miłość, na prawdę, na radość, na wszystkie możliwości, które świat Ciebie dziś obdarza.
Weź, upleć z tych kwiatów wianek i pójść do wody razem z swoim aniołem i wyznacz sobie ścieżkę i powiedz sobie: jestem dziś gotowy, by sięgnąć po swoje marzenia, by sięgnąć po swoje, po piękno swojej duszy. I każdy dzień stanie się cudem, które uczynię sam własnymi dłońmi. Weź swego anioła stróża i podejdź do drzwi dzisiejszego dnia. Kiedy podejdziesz, otwórz swoje oczy i otwórz kolejny raz. To dziś Twoje teraz, Twoja uważność, radość serca, wdzięczność i piękno. I wkrocz w ten dzień i uśmiechnij się. Niech się dzieje i darzy wszystko, co najlepsze przed Tobą. Pięknego dnia obfitości.